Andrzej Sosnowski. All That Jazz. Błogosław przyspieszenia. Kiedy wschodzą gwiazdy, tężeją rysy twarzy, ciemnieją uśmiechy i przestwór powraca do szyku, który za dnia rozerwany pobudzał twoje tętno mamrocząc we krwi. Zamęt, który cię wzrusza, szyje igła słońca, co czyta w nas muzykę na ginące głosy, a każdy niczym ścieżka na skraj kanwy narzecza. Jeżeli chcesz przyspieszyć, przesuwaj akcenty z mocnych części taktów na te przemilczane i zważ. Deseń jest wytarty do samej osnowy, pyłu uczuć, dźwiękotek. Więc spróbuj zniweczyć sekundę między ściegami nastrojów, żeby puściła składnia, a nowy język pokrył ślepą mapę wzruszeń, wzorem gęstym jak grad i tak błyskawicznym, że przycichnie szmer werbli i harf, choć tło musi pozostać, aby tym prędszy wydał się potok, synkop, szybki jak podmuch ciszy spadający na tych, którzy zaniemówili ze szczęścia. I rzeczy przemkną przez ciebie dobrze oświetlone i tak wolne od znaczeń jak dzień, po którego zboczach spłynęły widoki na przyszłość. Powinieneś jednakże zacząć od zerwania pieczęci z księgi widm pospolitych wątków, żeby zasnuć ich gładkość, rozpisać je na głosy, naderwać ścięgna sensów. Przynaglaj wszystko, co zniewolono do trwania. Kochaj, ale wystawiaj miłość codziennie na próbę snów mocnych jak piołun i nowej muzyki. Czytał Adam Fidusiewicz. Wolne lektury kropka p l. Zostań naszym przyjacielem.